Nie chcę tu wracać. To Twój dom, mojego taty. Twój tata popełnia błędy, ale Cię kocha. Pamiętaj o tym. Traktuje mnie, jakbym miała pięć lat. Chcę wiedzieć, co się stało z mamą. Zapytaj go: Po co? I tak mnie okłamie. Zrozum. Masz ojca, możesz z nim pogadać. Powiedzieć, co czujesz. Ja już nie mogę. Nie znasz życia, mało o nim wiesz. Co tu robicie? Dobranoc. Przepraszam za najściej. Nie mów tak. Jesteś u siebie. Nie spodziewałem się was. Pięknie wyglądasz, córeczko. Co u ciebie? Dobrze. Nie sądziłem, że wpadniesz. Mia musi z panem pogadać. Naprawdę? Chcę porozmawiać. Ja też. Nie wiedziałem, jak zacząć. Zwracam do szkoły. Pogadajcie sobie. Dzięki za wszystko. Ja też dziękuję. Not... No, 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 no. Powiedzmy o wszystkim swojemu tacie i będzie po sprawie. Nie, Celina i pozostali muszą wiedzieć piersi. Inaczej nigdy nam tego nie wybaczą. W końcu przestaliście się kłócić. Zawsze chciałem, żebyście byli przyjaciółmi. Powiem ci jedno, Miguel. Ja bardzo się zmieniła, odkąd jest zakochana. Zakochałaś się? Kim? Tego nie chciała mi powiedzieć. Mam prośbę. Opiekuj się nią. Bez obaw. Zawsze będę w pobliżu. Zostaniesz moim ochroniarzem? Jeśli chcesz. Nie do wiary. Liczyłem na spokojny weekend, a tu szykuje się kolejna sesja zdjęciowa. Przecież to część swojej pracy. Ale ja się tym nie zajmuję. Większość zdjęć robią we Włoszech. To działka mojego brata. Ktoś z klanu Kolucci? Wujek jest genialny. Czym się zajmuje? Nie pracuje w firmie. W sumie to nic nie robi. Na tym polega problem. To troski próżniak. dba tylko o siebie. Czarna owca w rodzinie. Dziękuję za ten cudowny dzień. Uwielbiam być z Tobą. Myślę, że będziemy się dobrze bawić. Też tak uważam. Tato. Co tu robi Valeria? Zaprosiłeś ją? Nie, musiała mieć jakiś powód. Cześć, kochanie. Co się stało? Jak się macie? Było super, ale nagle popsuł nam się humor. Proszę cię, zostaw ją. Nie chciałam wam przeszkadzać. Przyjechałam, bo miałam powód. Jaki? Czeka się wspaniała niespodzianka. Zamknij oczy. Zamknij, proszę. Będziesz zachwycony, obiecuję. Co się dzieje? Gotów? Witaj, braciszku. Co ci jest? Fajnie, że możesz być z ludźmi, których kochasz. Podoba mi się. Też chciałbyś tak spędzać czas z rodziną? Nie wiem, czemu ochłodziły się twoje relacje z mamą. O niektórych sprawach wolę nie mówić

Nie chcę, żebyś czuł się samotny. Nie zrozum mnie źle. Ale właśnie teraz chcę pobyć sam. Co ci jest? Moja sprawa. Myślałam, że teraz nasza wspólna. Niełatwo się wszystkim dzielić. Czemu mi nie ufasz? Chodzi o moją rodzinę. To skomplikowane układy. Nie zaufasz o sobie, która cię kocha? Chyba nie potrafię się tak zaangażować w związek jak ty. Czasem Cię nie poznaję. Może nie znasz mnie jeszcze zbyt dobrze. Sądziłam, że jesteś szczery i nie masz nic do ukrycia. Teraz widzisz, jaki jestem. Twój wybór. Przepraszam za swoje zachowanie. Zrobiłam coś nie tak. Nie, ty jesteś w porządku. W mojej głowie aż kipi od problemu. Czasem nie wiem, co się ze mną dzieje. Wyjaśnisz mi to kiedyś? Chciałbym.

Obiecuję, że się zmienię. Zawsze będę na ciebie czekać.